W tym roku powstał pomysł stworzenia elitarnej grupy klientów, którzy będą się nazywać ambasadorami marki Kogel w Polsce. Chcemy zaprosić do tego projektu klientów, którzy nie tylko kupują nasze naczepy, ale też wspierają nas w pozyskiwaniu też nowych klientów. Firma Libro tak naprawdę wspiera nas od samego początku, zarówno w naczepach Kogel, jak i też w całej grupie DBK.
Firma powstała w 1990 roku. Pracuje u nas ponad 600 osób. Produkujemy głównie meble tapicerowane. Na przełomie wieku zaczęliśmy inwestować i kupowaliśmy stopniowo samochody, no a teraz już ich mamy ponad 50.
Dlaczego Kogel? Używamy tych naczep już od 20 lat. Dostępny serwis, mało awaryjne i łatwo się prowadzą.